Hej, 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 z tej strony Qirex i witam was w drugim odcinku X-Blade. Tak, tutaj żeśmy skończyli e, nasz, nasz wcześniejszy odcinek. Na tym właśnie momencie. No i to teraz będę kontynuował, nie? Dobra, w, mam nadzieję, że, że ściszyłem odpowiednio grę, żebyście mnie bardziej słyszeli, a gra, żeby nie była bardzo, żeby nie była aż taka głośna. No i co? No i gramy, no. O kurde. Tych gnoi się nie, nie da z miecza walnąć. Gincie, kurwa. No ale chodź, kurde. No. Ale gówno. Tak, musimy pamiętać, żeby to wszystko, wszystkie tamte rzeczy rozwalić, bo w poprzednim odcinku w drugiej części tych ruin nie rozwaliłem wszystkiego i to był kłopot. O, już są te duże. Dobra, zaraz naładujemy sobie moc. Jep. No i o to chodziło. No, zanim do mnie dojdą, to jeszcze sobie powybijam paru. Jep. A, no i tak to bywa. Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Właśnie, jeżeli ktoś mnie teraz, znaczy pewnie, znaczy, w, a dobra. Yy, kilka informacji, jeśli chodzi o następne yy, gry, które będę nagrywał. Więc na pewno chcę yy, nagrać Titan Questa. Titan Quest to jest bardzo fajna gra, którą, yy, znaczy, która bardzo mi się spodobała, więc yy, zamierzam ją nagrać. Następną rzeczą, którą będę nagrywał, to jest raczej BloodRayne. O LoLu nie wspomnę, bo to przy okazji zawsze coś będę nagrywał. Następnie, następnie to będzie... Hmm, hmm, hmm. Może... Prototypy chyba. Tak, to chyba. Znaczy to zależy, jak mi się będzie chciało, na pewno coś tam jeszcze się znajdzie. A, ty. Dobra. Mamy artefakt. Dobra. No i co? Koniec. Mam cię zabić, ty latająca wróżko. A co to jest? O.
Gincie, kurde, dobra. To jest mniej więcej o grach mamy informacje. Następna informacja... Yy, aha. Bardzo bym chciał, żebyście się yy, bardziej wypowiadali, jeśli chodzi o komentarze i, i żebyście te, też łapkowali, bo chcę też wiedzieć, znaczy nie, nie chodzi o to, żebyście zaraz mi wypominali jakieś tam, a bo ty grasz jak i ciota i w ogóle i co ty używasz, jakie spele, o mega, o co chodzi. Nie chodzi o to, chodzi o to, żebyście zwracali mi uwagę na przykład na to, że y, gra jest za głośna na przykład, albo że mm, albo że jest na przykład, nie wiem, jakaś zła jakość, albo że za jasno, albo że za ciemno, no nie wiem. Takie, takie co wam przeszkadza, jeśli chodzi o oglądanie, a nie jeśli chodzi o tę jakąś y, wścibskość. Jeżeli byście takie coś mieli, to yy, wa-, znaczy ogólnie was proszę że o większą aktywność w, w komentarzach i, i w tych łapkach, bo chcę wiedzieć, co wam się podoba, a co nie, co ewentualnie zmienić, albo y, takie inne rzeczy różne. Ponieważ bez tego, jeżeli te, tego nie macie, to naprawdę trudno jest mi cokolwiek, yy, no cokolwiek tutaj wykombinować. Kurczę, ktoś mi jeszcze na Skype'a pisze. I zaraz komuś kopnę. E, co jest? Ile ich tu się mnoży? O co chodzi? Czy ja tu mam coś zrobić, czy oni się tak mnożą cały czas? No i git jest. Gdzie ja mam iść? Ej, no ale co jest? No jeszcze typy. Dobra. Yy, następna sprawa, następna sprawa. Wszystko żeśmy omówili. Takie, no to żeby ta yy, aktywność komentarzowa i, i łapkowa była większa. Po prostu chcę wiedzieć, wam, co wam się podoba i co wam się nie podoba. Oczywiście nie, nie będę się zmieniał, jeśli chodzi o styl gry albo coś. Tylko po prostu, no może na coś zwrócę uwagę, co seryjnie będę, co będzie możliwe do zmienienia. Jak coś będzie możliwe do zmienienia, więc nie widzę problemu, żeby takie coś zmienić, jeśli wam coś będzie przeszkadzało. Szczególnie to jest ważne przy tworzeniu nowego kanału, tak myślę. Dobra, ale coś... Co czegoś mi tu brakuje? Myślę, że trzeba sobie jakoś punkty nabić, żeby kurde jakąś umiejętność fajną sobie tutaj zaraz zdobyć. Zaraz zobaczymy, co my tu będziemy mieli dostępnego, co, co będziemy mogli sobie y, ulepszyć wszystko. O tak. Ta, o ty. No. Co jest? Kurde, dobra, macie, gincie.
Dobra, jest, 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 no. <laughs> Dobra. Kurwa, ile oni mają życia. Pedały. Mamoń. Dobra, wszystko jest załatwione. Dziękuję, dobranoc. No kurde. Chyba nie skończę tej gry dzisiaj. Ile ich jest? Oj, wady. Może teraz jakaś umiejętność będzie, kurde. Mroczny wierzch, co to jest? Eksplozja magii uderza we wszystkich pobliskich przeciwników. Ja. Coś do mieczy by się przydało. Ogniste. Ognia. Co akurat. Zbieramy na ognia. Albo może na tą teleportację. Kurczę, bo teleportacja też się może później przydać. Dobra, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co się będzie można było... Znaczy, co mi się przyda. No kurde, ile ich tu jest? No i też skaczą. Skaczą. Skaczą gnoje. Dobra. Tutaj mamy jakieś trafienia. Zauważyłem, że im więcej trafień, tym więcej będziemy... Tym ra- więcej razy by- będziemy dostawać... O, zwycięstwo. No i pięknie. Nie wiem, o co chodziło, ale zwyciężyliśmy. Dlatego, dlatego idziemy zobaczyć, czy wszystko, z-, czy wszystko zburzyliśmy. Tak, tu już widzę jedno, co nie. Następny. Nas goni, goni nas tam. No, niech się pospieszy. Nie wiem, czy tutaj ominąłem, czy nie, ale... No kurde, chcę wszystko. O, właśnie. Dostępne nowe umiejętności. I o to chodzi. I o to chodzi. Dobra. Dobra, więc tak, teraz pójdziemy... Aha, już chyba koniec jest tam. Tam, gdzie mieliśmy iść wcześniej. Dobra. Więc idziemy już z tej mapy. Idziemy do następnego poziomu. I będzie fajnie. Jeju, ale ona jest ładna, kurde. Och, szkoda, że jesteś narysowana. O! Dobra, wszystko na sto procent, więc jest pięknie i możemy zaczynać drugi, o, kamienny krąg. O, tu chyba mamy pierwszego takiego, znaczy pierwszego, drugiego już bossa. Tak. Oj, teraz nie wiem, czy brać ogniste te kule. Oj, chyba. O, już wiem, co się nauczymy. Teleportacji, tak. Chcę przypisać.
Tak, bo te- teleportacja nam będzie bardzo potrzebna, żeby omijać te jego dziwne kule ogniste. No właśnie. Oj. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Kurde, nie mogę tak cicho mówić, bo później martwicie, że mruczę. I gadam niewyraźnie, więc będę się starał mówić płynnie i wyraźnie, żebyście mnie wszyscy słyszeli bardzo dobrze. Tak, bardzo dobrze. Dobra. O, energia mi się skończyła. Kurde. Wiem, że mam go bić, ale najpierw chcę tu wszystko pozbierać i już mieć to z głowy. Gdyż później mogą być problemy. No, o ty gnoju. Niech cię piorun ściśnie. Niech cię piorun! Dobra. To, to jest... O. Dobra, jest wszystko ok. Tu chyba nie ma za bardzo niczego do zniszczenia. Tam później chyba są jeszcze jakieś artefakty. Dobra. Nie wiem, czy coś, coś cokolwiek odbieram. Ej, ja nie chcę ich. A, co się dzieje, co się dzieje? Giń. O kurde. On też mało nie wali. Dobra, skaczemy. Ile mu tam jeszcze z życia zostało? No sporo jeszcze, no, twardy gnojek. No kurde, no. Patrzcie, nie ma, nie ma was pięć sekund. Kurde, chcecie sobie coś nagrać. Już wszyscy piszą na Skype'ie, zapraszają do Lola. No kurde bele, no co się dzieje? Naprawdę nie można mieć pięć minut. pięć minut nie można mieć spokoju. No i no... Ej, o co chodzi? <laughs> O co chodzi? No. Dobra. Teraz to mnie wkurzy, synek. No ale o co chodzi? Oj, bo ja zaraz ginę. Dobra. Trzeba to inaczej załatwić.
Dobra, tu jest coś do życia, a teraz będzie trzeba było tak. No kurde. Masz go. No kurwa, gnojki. Żebyście zdechli. A. Refleks! Refleks! Macie zginąć, powiedziałem! Kuźwa, gincie! No. Założycie się, że padniecie? A. Ała, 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 ała. Dobra, chodźcie. Ale to nubskie. Czemu on we mnie nie strzela? Eee, co się dzieje, bo tu zaraz zginę. No kurde, ale... Już jest przesada. No ej, no ale czemu, jak? O co chodzi? No kurde. Nie będę tak nagrywał jeszcze raz. Szlak. Dobra, za chwilę do was wrócę, żeby już wam przy końcówce wam go pokażę. Za chwilę wracam. Dobra ludzie, już jestem i znalazłem na niego fajny sposób. Tak, tutaj jego zasięg jego nie dosięga. Tutaj sobie ładuję na nich przy, y, całą moją energię potrzebną do wydania spela. O ty, no kurde, ale oni teraz czasami za dużo ich jest i nie umiem go trafić. Dobra, tutaj trzeba ich zabić. I teraz możemy się bawić. No kurde. O, przeleciało. No kurde. Dobra, chodźcie tu. Chodź tu, kurwa, no.
O, ale to będzie nudne. Kurde, nie mam żadnej umiejętności, żeby go... Mam za mało. Za mało mam pieniędzy. No to nic. No kurde. Nie wiem, czemu tak bardzo skrytykowali tą grę. Mi się bardzo podoba. To chciałem zagrać tą grę, to czytałem mniej więcej, co oni sądzą i tyle się na naczytałem o niej złych, e, złych wiadomości, że mówię, a trochę mi się odechciało grać w sumie. Ale mówię, a zagram, no, to jest stara gra. Bardzo mi się podobała kiedyś, mówię, a pieprzyć co mówią inni, inni nie mają nigdy racji, pamiętajcie. Zawsze słuchajcie siebie. Znaczy, to, tak wiecie, nie? Żeby było dobrze. <laughs> Nie możecie też wszystkiego. No, ale to już jest przesada. No, ja, jeszcze mnie zahaczyło to. No, kurde! Dobra, walcie się. No i nie chciałem w tego. No, trochę za mało komp jest. O, ja tam mogę ich zabijać do nieskończoności, no ja tak nie chcę. Ja chcę go w końcu zabić. O kurde, zaraz mnie... Za... Zaraz to on mnie zabije. Dobra, trzeba iść tam. Było życie. No. No. I teraz, kurwa, masz przerąbane, synek. To ci w ogóle odbiera te życie. Dobra, kurde, już nie będę się z tobą bawił. Chłopie, chodź tu, no. O kurde. <laughs> O, ty już masz końcówkę.
Oj, to trzeba wykombinować tak. No. Nie, ja nie chcę umierać, nie chcę umierać. No i zasłonił go. Giń! No. Teraz no jeszcze wasza ostatnia. To jest twoje ostatnie życie, pamiętaj. A na ciebie zrobię ci tak combo. Haha. Dobra. To już mamy koniec. Tutaj już będę kończył drugi odcinek, bo trochę długo mi to zeszło. Idę jeszcze zobaczyć, czy nie ma jakichś artefaktów czy czegoś. Tak jak mówiłem, trzeba wszystko sprawdzać. Naprawdę wszystko. Bo nie wiadomo, gdzie czai się jakiś artefakt albo ukryte dla nas punkty. Nie wiadomo gdzie. Ale my to znajdziemy. A więc dobrze. No, tu chyba jednak nic nie ma, chociaż tutaj coś mi... Nie. Myślałem, że coś mi tu mrugło. Ale to chyba ino tylko mi... Oj. No dobra, to nic, to idziemy do jakiejś kolejnej mapy, tylko gdzie tu jest przejście? Hmm, mamy tysiąc punktów, nam nie starczy na ogniste miecze. Nie fajnie, nie fajnie, powiem wam. Bardzo nie fajnie. Ale się męczyłem z tym bossem, no dobra, to nic. Tu już nie powinno być nic, a więc idziemy dalej. No, kamień, zniszczone obiekty, nie, o, nie było żadnych obiektów. Cenne przedmioty. No, żeśmy musieli jakieś pominąć, ale nie było artefaktów, więc wszystko jest w porządku. A więc, no teraz znowu skończę ten odcinek, to będzie drugi już odcinek. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, ale nie, nie jestem pewien jakiej gry, być może tej, być może innej, więc na razie i do zobaczenia.